Monachium. Jesień 1983 roku. W siedzibie BMW Motorsport siedzi inżynier Paul Rosche i ma problem. Szef koncernu Eberhard von Kuenheim mówi mu wprost: Panie Rosche, potrzebujemy sportowego silnika do serii 3. Tymczasem w Stuttgarcie właśnie zadebiutował Mercedes 190E 2316. Mały sedan z głowicą Coswortha, 185 koni mechanicznych i bardzo jasnym przesłaniem dla konkurencji. Mercedes potrafi robić szybkie auta. Rosche, który w tym samym czasie pracuje nad turbodoładowanym silnikiem do Formuły 1, tym, który w 1983 roku da BMW Mistrzostwo Świata, ma pomysł. Sięga po dobrze znany blok silnika M10, czterocylindrowy fundament marki od lat 60. i łączy go z uciętą głowicą sześciocylindrowego M88 z BMW M1. Cztery zawory na cylinder, dwa wałki rozrządu, czyste mechaniczne piękno. Z tej tymczasowej prowizorki rodzi się S14, jeden z najsłynniejszych czterocylindrowych silników w historii motoryzacji. Narodziny ikony. Ale sam silnik to nie wszystko. W 1985 roku na salonie IAA we Frankfurcie BMW pokazuje kompaktowe, dwudrzwiowe coupé z poszerzonymi błotnikami, niższym słupkiem C i niewielkim, ale wymownym spoilerem z tyłu. Nazywa się M3. Cel? Homologacja do nowo powstałych mistrzostw świata samochodów turystycznych. Zasady FIA są jasne. Trzeba zbudować co najmniej 5000 egzemplarzy drogowych. Dział sprzedaży kręci nosem. Czterocylindrowy silnik, 200 koni, 60 tysięcy marek. W ofercie jest już 325i z gładko pracującym sześciocylindrowcem, tańszy i bardziej prestiżowy. Kto miałby kupić podrasowaną trójkę, skoro można mieć piątkę lub siódemkę? Inżynierski majstersztyk. Technicznie M3 to zupełnie nowy samochód. Karoseria została przeprojektowana od podstaw dla lepszej aerodynamiki i większej sztywności. Słupek C jest szerszy i niższy, tylna szyba bardziej pionowa, klapa bagażnika z tworzywa, spoilery z przodu i z tyłu. Opór powietrza spada z 0,38 do 0,33.
Masa? Tylko 1200 kg, o 100 mniej niż 325i. Silnik S14 to mały cud techniki. 195 koni z 2,3 litra pojemności, bez turbo, bez kompresora. Kręci się do 6750 obrotów, a dźwięk czterech tłoków to czysta muzyka. Napęd przenosi pięciobiegowa skrzynia Getrag z charakterystycznym układem biegów, pierwszy w lewo i w dół, jak w rajdówkach. Na drodze 235 km na godzinę. Na torze w wersjach wyścigowych nawet 300 koni i ponad 8200 obrotów na minutę. Sukces, którego nikt się nie spodziewał. Rok 1986. M3 trafia do sprzedaży i natychmiast staje się hitem. Zainteresowanie jest tak ogromne, że BMW musi zwiększyć produkcję. Zamiast 5000 powstaje 17 970 egzemplarzy. Ponad trzykrotnie więcej niż zakładano. Cena? 61,5 tysiąca marek. Później 77,5. Dla porównania Porsche 911 Carrera kosztuje 88 tysięcy. Konkurencja? Mercedes 190E 2316, inicjator całego projektu. Ford Sierra RS Cosworth, moc turbo z Anglii. Audi Quattro, napęd na cztery koła. Ale żadne z nich nie jest takie jak M3. Lekkie, precyzyjne, szalone na wysokich obrotach. Zdominowany świat wyścigów. 1987 rok. Początek dominacji. Roberto Ravaglia zostaje mistrzem świata. Eric van de Poel zdobywa tytuł DTM. Wilfried Vogt zostaje mistrzem Europy. Wszystko w jednym roku. Potem historia już tylko przyspiesza. Dwa tytuły DTM, Mistrzostwo Świata, dwa Mistrzostwa Europy, ponad 60 tytułów krajowych, około 1500 zwycięstw w wyścigach i rajdach. M3 cztery razy z rzędu wygrywa Nürburgring 24 Hours. M3 triumfuje w Belgii, Francji, Włoszech, Finlandii, Hiszpanii, Szwecji, Wielkiej Brytanii. Dosłownie wszędzie. Mercedes odpowiada nowymi wersjami. 2,5 16, Evo 1. Ale BMW kontratakuje. Evolution, Evolution 2, Sport Evolution.
220, 238 koni. Zawsze krok przed rywalami. Dopiero w 1992 Klaus Ludwig wygrywa DTM w Mercedesie Evo 2. Wtedy E30 M3 odchodzi z torów. Niepokonany. Cena sukcesu. Kolejne wersje stają się coraz bardziej ekskluzywne. Evo 2 z 1989 roku kosztuje już 88 tysięcy marek. Powstaje tylko 500 sztuk. Sport Evolution z 2,5-litrowym silnikiem i 238 końmi mechanicznymi. 600 egzemplarzy po 95 tysięcy marek. Dziś warte setki tysięcy euro. Nawet zwykłe M3 drożeją z roku na rok. W 2018 jedno z nich po raz pierwszy przekroczyło 100 tysięcy dolarów. W 2020 sprzedano niemal nowy egzemplarz za 250 tysięcy. Dziś dobre auta kosztują od 80 do 100 tysięcy euro, a ceny wciąż rosną. Dlaczego? Bo E30 M3 jest tym, czego dziś brakuje. Bez kompromisów, bez filtrów, bez udawania. Żadnych turboopóźnień, żadnych asystentów, żadnych sztucznych dźwięków z głośników. Tylko 1200 kg, 195 koni i czterocylindrowiec, który krzyczy od odcięcia jak małe dziecko w sklepie ze słodyczami. Koniec ery. 1991 rok. Regulaminy DTM się zmieniają. Koszty eksplodują. BMW wycofuje się z serii. Nowy E36 M3 jest większy, cięższy, ma 6 cylindrów. Bardziej komfortowy, bardziej codzienny. Ale magia gdzieś znika. Co więc naprawdę się stało? M3 E30 powstało z wymogów obowiązku. Tylko po to, by BMW mogło jeździć w wyścigach. A stało się definicją tego, czym powinno być auto z literą M. Nie najszybszym, nie najdroższym, ale najbardziej szczerym. Każda przejażdżka dziś to podróż w czasie. Do epoki, gdy 200 koni z 4 cylindrów robiło wrażenie. Gdy samochód był narzędziem, a nie komputerem z kierownicą. Gdy to kierowca, a nie elektronika, miał ostatnie słowo.
Dziedzictwo. E30 M3 udowodniło, że z obowiązku może powstać pasja. Z 5000 planowanych egzemplarzy zrobiło się prawie 18 tysięcy. Z auta do homologacji legenda. I jest w tym piękna ironia. Ferdynand Piëch chciał udowodnić Faetonem, że Volkswagen potrafi wszystko. I przegrał. BMW chciało tylko zbudować auto do wyścigów i przypadkiem stworzyło wzorzec wszystkich sportowych kompaktów na następne 40 lat. Dziś. Silnik dobrze utrzymanego E30 M3 nadal wkręca się na czerwone pole jak nowy. Ten dźwięk, mieszanka trąbek i wyścigowego ryku, jest nie do pomylenia. A gdy nowoczesne M-ki z 500 końmi i turbinami suną po ulicach, mały czterocylindrowiec z lat 80. przypomina. Czasem mniej znaczy więcej. M3 E30 nie tylko zdominowało DTM, ono zdefiniowało całe pokolenie. Nie mocą, lecz harmonią, idealnym połączeniem wagi, precyzji i czystej radości z jazdy. I może właśnie to jest najpiękniejsze. Podczas gdy inne auta z tamtej epoki dawno się zestarzały, BMW M3 E30 pozostało ponadczasowe. Działa dziś tak samo jak w 1986 roku, tyle, że jest warte wielokrotnie więcej.